Czekoladę turecką robię za grosze. Jej wypełnienie faktycznie przypomina włosy. Jest lepsza niż dubajska czekolada. Zacznij od pokruszenia jadalnego złota na małe kawałeczki i dodania go do formy. Następnie w misce nad parą wodną rozpuść białą czekoladę, cierpliwie czekając, aż stanie się gładka i płynna. Kiedy czekolada będzie gotowa, dodaj kilka kropel barwnika. Dzięki nim czekolada nabierze delikatnego, różowego odcienia. Wszystko dokładnie wymieszaj. Teraz z pomocą pędzla rozprowadź różową czekoladę po foremce, dokładnie pokrywając jej wnętrze. Gdy to zrobisz, wstaw foremkę do zamrażalnika, tak aby czekolada stwardniała. Po tym czasie wyjmij ją, a na jej powierzchnię nałóż dwie łyżki kremu pistacjowego. Kolejny etap to pokrycie całości watą cukrową. Nie żałuj jej, bo to właśnie ona odpowiada za efekt włosów. Na końcu wylej resztę różowej czekolady na wierzch i ponownie włóż do zamrażalnika. Kiedy całość stwardnieje, twoja czekolada turecka będzie gotowa. To nie tylko pyszna czekolada, ale także małe dzieło sztuki. Wypróbuj ją w domu, a z pewnością nie zamówisz gotowej wersji z internetu.